Cześć, tutaj Paweł Grzech z laptopowybiznes.pl. Dzisiaj mam do Ciebie jakie ciekawe pytanie. Jak myślisz, dlaczego ludzie kupują produkty? Albo dlaczego mieliby kupić Twój produkt, albo dołączyć do Twojego biznesu MLM, jeśli robisz jakiś marketing sieciowy? Co sprawia, że powinien dołączyć do Twojego zespołu zamiast na przykład setek tysięcy innych osób z branży albo nawet z tej samej firmy, w której Ty jesteś? Co jest takiego, że powinien dołączyć akurat do Ciebie, a nie do kogoś innego? Zastanawiałeś się kiedyś nad tym? Ja często dostaję takie pytanie na maila i gdy odpowiadam, to ludzie dziwnie na to reagują. Czasami są na mnie źli, gdy powiem im co i jak dokładnie. Czasami twierdzą, że to nie działa, że przez internet się nie da tego zrobić. Czasami mówią mi, że okej, to jest fajne, ale to jest za trudne, ja tak nie potrafię i tak dalej. Musisz zdawać sobie sprawę z tego, że ludzie nie kupują tak naprawdę produktów i ludzie nie dołączają się do żadnego biznesu, tylko do ludzi. Ludzie kupują od ludzi i ludzie chcą współpracować z ludźmi. Tylko aby do Ciebie dołączyli, Ty musisz zastanowić się, co zrobić, aby wyróżnić się na tle tej całej konkurencji i również z Twojej firmy MLM, bo tam też masz konkurencję w swojej własnej firmie, nie tylko w całej branży, ale również w swojej własnej firmie, w swoim biznesie. Co zrobić, żeby się wyróżnić? Prawda jest taka, że sprzedają oferty. Powinieneś stworzyć jakąś dodatkową ofertę, swoją własną ofertę pod swój własny biznes MLM. Nie to, co oferuje firma, ale jakiś dodatek, coś, co możesz dać dodatkowo ludziom z Twojego biznesu. Może być to na przykład jakiś system marketingowy, jakieś szkolenia, coś, co będzie wyróżniać Ciebie na tle całej konkurencji. Ja przeważnie tworzę różnego rodzaju systemy marketingowe i lejki sprzedażowe, które pomagają sponsorować nowe osoby, ludziom z mojego zespołu i tak samo oni, gdy dołączą do mnie, to również dostają te same lejki sprzedażowe i te same systemy, czyli ich osoby także mają ułatwione zadanie. I to jest naprawdę bardzo mocna strategia, czyli masz biznes MLM i tworzysz dodatkową ofertę do tego biznesu, swoją własną, unikalną ofertę, albo bierzesz ofertę swojego zespołu. Jeśli jesteś w zespole osób, które również posiadają jakiś system marketingowy, coś dodatkowego, to tą ofertę po prostu bierzesz i reklamujesz jako swoją własną. Często też padają takie zarzuty, szczególnie od osób, które działają głównie w tradycyjny sposób w marketingu sieciowym, czyli sponsorują taka tak zwana stara szkoła MLM. Często takie osoby, głównie liderzy, uważają, że przez internet nie da się budować marketingu sieciowego, że to jest niemożliwe i tak dalej. No niestety, moim zdaniem to jest kompletnie błędne rozumowanie, ponieważ powinno się wykorzystywać zarówno internet, jak i biznes, jak i te metody tradycyjne.
Musisz zdawać sobie sprawę z tego, że internet o wiele może Ci przyspieszyć cały proces rekrutacji i również szkolenia Twojego zespołu. Gdy masz gotowy system marketingowy, gotowe lejki sprzedażowe i gotowy system szkoleniowy właśnie w tym systemie marketingowym, to każdy, kto dołącza do Twojego zespołu, może mieć określoną ścieżkę rozwoju. On po prostu siada sobie w domu, nie musi od razu do Ciebie wydzwaniać i tak dalej, on siądzie sobie w domu i ma kolejne kroki do wykonania. Dzisiaj robisz krok numer 1, później krok numer 2, małe kroki, które wykonuje każdego dnia. I właśnie to może powodować Twój system marketingowy. To będzie Cię wyróżniać, ponieważ nie tylko takie systemy ułatwiają sponsorowanie nowych osób, ale one również ułatwiają w dużej mierze trenowanie nowych osób w drużynie. I nie tylko Twoich bezpośrednio, ale również ludzi z Twojego zespołu. I internet działa bardzo dobrze w marketingu sieciowym, tylko trzeba do tego podejść w odpowiedni sposób. Budowanie systemu marketingowego, jakichś lejków sprzedażowych i tak dalej, wcale nie jest takie strasznie skomplikowane. Tu chodzi o jakieś proste czynności, jakieś proste kroki do wykonania, również jeśli sponsorujesz nowe osoby, tak samo jak jeśli je szkolisz. Sprawdź sobie linki poniżej tego filmu wideo, wejdź sobie na mojego bloga. Ja tam mam całe szkolenie na temat budowania lejków sprzedażowych pod marketing sieciowy. To szkolenie jest bezpłatne, ono jest na moim blogu. Jeśli oglądasz to wideo na YouTubie, no to znajdziesz link w opisie. Jeśli oglądasz to wideo na moim blogu, no to też link jest dokładnie pod tym filmem wideo. Kliknij sobie w ten link i sprawdź sobie dokładnie to szkolenie. To szkolenie, ono jest za darmo. Ja je chciałem wcześniej sprzedawać za około, dobrze pamiętam, między 47 a 97 zł. Taki miałem plan, ale postanowiłem oddać je <laughs> bezpłatnie. I wszystko jest na moim blogu. Nawet nie musisz tam podawać żadnego adresu e-mail. Po prostu wchodzisz na bloga i czytasz. Czyli podsumowując, sam produkt się nie sprzedaje. Produkt nie sprzedaje, ani biznes. Ludzie chcą dołączyć do ludzi, ale musisz zrobić coś, dzięki czemu będziesz się wyróżniać na tle konkurencji. Bardzo dobrze sprawdzają się tutaj lejki sprzedażowe i systemy marketingowe. Właściwie to jest to samo, bo lejek sprzedażowy wchodzi w skład systemu marketingowego, jeśli jest dobrze zbudowany. W jaki sposób musisz się wyróżniać, albo dołączyć do zespołu, jeśli jesteś początkującą osobą, albo dołączyć do zespołu, który posiadasz takie gotowe systemy do rekrutacji w internecie. Wtedy bez problemu możesz połączyć tą starą szkołę MLM z nową i świetnie sobie radzić. Ale pamiętaj, że i tak, i tak, obojętnie czy działasz przez internet, czy tradycyjnie, tak i tak potrzebujesz czasu, aby to wszystko ogarnąć. Sprawdź sobie linki pod spodem, sprawdź sobie to szkolenie bezpłatne, a my widzimy się już niedługo. Do usłyszenia, cześć!